Smutne wideo, jestem podejrz... Tu jest podejrzany zbieg, a ja go tutaj. Co tu się odwala?
Max, co ty robisz?
O kurde, idę do góry.
Proszę, Max. Jezu, co tam się dzieje?
Adi! Przestań gasić tą latarkę.
A poza tym jest noc. Idź spać, dziecko. E, No idź do tego, c- do więźnia. Wy, wygaszamy światła.
Ale chcę powiedzieć, że Adrian się spalił.
Dobra. Spać.
Hmm.
A.
Max! Musimy, chodź. Znam cię. Bierz topór!
To jest mój dowód osobisty.
Bierz shotguna!
Dobra.
Nowy cel, nie obudźcie królowej.
Max.
Nowy cel, spalcie dziecko.
<laughs> Dobra, nie! Raul! Gramy się, Max.
Brawl Stars!
Czekaj! Idźmy cicho.
Brawl Stars!
Co się dzieje?
Brawl Stars!
Strażniku, czy więzień jest w celi?
Tak!
Proszę mi go pokazać, gdzie jest cela? I gdzie jest więzień?
W dupie.
Ci zaraz dam w dupie. W dupie sobie zaraz ty będziesz.
Uciekaj, Max! Tak na dół!
Gdzie jest więzień? Mm, Ja im zaraz popalę.
Brawl Stars!
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck!
O kurde, Brawl Stars! Gdzie to jest?
Gdzie jest więzień?
Fuck, fuck.
Brawl Stars, Brawl Stars is my life.
Fuck, fuck.
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars.
A ty ty jest wypadł na górę.
Ty jesteś tak blisko. O, siema!
Proszę mi wyj... Chodź tu, chodź tu.
Przepraszam, proszę pani. To, nie chci- to było niechcący.
Proszę na mnie. Ja ci zaraz dam. Próba ucieczki z więźniem to, to jest niechcący.
Ale nie, to było niechcący, że ja... <laughs> że ja się schowałem. Lub coś.
To się nudzi, widzę.
Więc dotrzymaj mu towarzystwa.
Czemu już, Max, ty tak szybko się starzejesz?
Tak. Też się
No chyba już kilkanaście tysięcy lat później. No chyba nadszedł czas, żebyśmy już zabili em, Maxa. Patrz, patrz co teraz zrobię.
Czemu Max ma umrzeć? Nie, czemu?
Nie. Max, wyjdź z celi, wyjdź z celi, żeby, żeby choinka mógł patrzeć, jak umierasz.
Moje, moje ostatnie słowa przed śmiercią.
Ej, nie, nie zostawiaj mnie!
Ostatnie słowa przed śmiercią.
Tak nie, Max!
Synuś, wychodzimy na górę.
To był twój błąd.
Wyjeżdżamy do spa.
To był twój największy błąd. Nie to.
Synuś, chodź.
Pu, pu, u.
Synuś!
Zamknij
Skończyło się. Ua, u, c, a, c, c, a, u, Sigma.
Klej. Sklejki.
O, o, o. Ej, idź, spieralaj, Ali. O, o, u, Sigma, jak ćwiczę. U, pu, pu. U.
Biedny Max tak szybko umarł.
Klejki, mordo, klejki.
Czemu? No ma, Bart, no Adi, zamknij wrota.
Jesteś głupi.
Nie, synuś, musia, muszę to powiedzieć, ale już, ale wyrzucam cię z rodziny.
Ale wydziedziczam się.
Aha.
Synuś, chodź.
Spalę ci chatę.
No posłuchaj mnie!
Jesteś
Niestety, ale wyrzucam cię.
Dobra, to koniec.
A ty?
Oni poszli do spa, więc ja... A czyli jeden został już wydziedziczony.
A mnie nie ma w rodzinie.
U.
Zbanował mnie chłop.
Dzień dobry, proszę pani, może pani już wyjść z domu, bo miała już wyjść pani dwadzieścia minut temu, a właśnie wydziedziczyła pani syna właśnie. No i może już pani sobie iść.
Ale, ale, ale muszę panu coś powiedzieć.
Mamy dziecko!
Nie, bo ja tak naprawdę, znaczy, już się zestarzałam. I niestety ktoś musi być królem.
Na pewno nie będzie Max.
Będziesz królem.
Ja?
Więc przebierz się jako króla i cię, i cię, wy- i cię dziedziczę jako króla.
I cię wydziedziczam. U, Dudu, jestem nowy król. O, Sigma, dobra. Y, o, gdzie korona?
Współlokator.
Oddajcie mi koronę.
Wjeżdża.
O.
Wsiadaj, królu, na...
O, dobra. U, widzicie mnie?
O kurde, a Sigma.
Witajcie. Jestem nowym królem, a to babuszka.
Babuszka.
Heja.
A, czy to nie pań, to nie pani syn? Zniknął.
Jaki ty...
Nie, nie pamiętam, że miała syna. Mam sklerozę.
Aha.
Będę, łys- będę łysą dziewczynką.
<laughs> O nie. Dobra, czyli zostałem królem. O!
Mamo, ty głupia pi... Ze mnie wywaliła z rodziny. No kurwa no!
Wydziedziczam cię po raz drugi.
Nie gram z wami, nie gram z wami.
Sigma Mortalita! Ty jesteś moim ochronita.
Ale tylko ty możesz mieć koronę. Ej, ale niestety tylko ty możesz mieć koronę.
Moim ochronita. Max. A nie, to jest jego czapka, to nie jest jego korona, to jest sztuczne.
Co? Mhm. Wchodzić!
Dobra, Normality, ty być moim ochronita.
Coronation!
Ale dobra, ja już idę. Adriana nie zapraszamy oczywiście. Pu, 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 pu.
On jest wygnany z królestwa, więc...
Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Pu, pu, pu. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu.
Ale fajny król.
Pu, pu. Nie.
Jezu, nie niszcz mi sufitu!
Max, ofiaruję ci karabin maszynowy.
Muszę zabić choinkę, żeby oni już się nigdy więcej się nie przyjaźnili. Nie będą się już przyjaźnić. Tylko w niebie. No Max!
Ochroniarzu! Y, y, otwórz bra- fosę! A. Gdzie jest królowa?
<laughs>
Ua! Raczej była królowa, bo to już nie królowa. Ochroniarzu, wiesz gdzie ona jest?
Nie wiem.
O nie! Ona umarła!
To jest tylko, że, że ona ma jakieś sto pięćdziesiąt lat.
Ej! Ona umarła. O. Eee. Musimy, zabieramy ją.
Eee. Stara. On się stała taka stara tak szybko?
O.
Kurde, zgnił, zgnilizna.
No. E. O. O. Adrian? Czy powiedziałeś jej śmierć? Ty mały bachorze. Mm. Ochrona, zabij go. Ua. Dobra, już na cmentarzu. Dobra, królowa Rosji. Biedna królowa Rosji.
<laughs>
Żegnaj. Adrian, ciebie już tu nie powinno być. Ty, ty zdradziecki psie.
I cię wrzucam tu. Dobra, Adi, przesadziłeś. Cię już tu nie be, nie be, nie przeżyjesz. O nie, biedne dziecko tam wpadło. Uciekam. Kradnę auto, hehe. Ukradzionym autem przyjechałem tu. O, dobra. Co? Ochroniarz! Szybko! O, gdzie jest ochroniarz? Muszę go uratować. A, to był pewnie ten Adi. Gdzie jest ochroniarz? E,
Już, już idę, już idę.
on żyje?
Gdzie się spali? O!
E, e, cały dom zniszczony. Ochroniarz. Czemu ty dopilnowałeś tego? Adrian. Ty małe dziecko. Już po tobie.
Nie dość, że...
O, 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 dostałem padaczki.
Sobie.
Max, ratuj mnie i wieź do szpitala.
Dobra.
Dawaj, Max. Idziemy z nim do szpitala.
Ale bez Adriana.
Tak.
O nie, i te ukradzione auto.
Do szpitala. Daj mi wsiąść. O.
Jest, dobrze.
Ej, co się dzieje?
<laughs>
Ja prowadzę.
Dobra, Adi nie powinien prowadzić auta. Okej.
Co się dzieje?
<laughs> Dobra, nie, zrec pojazd jakiś, Max. Rower, no, nie wiem.
Ale to nie, ale to, ale to nie jest mój pojazd.
No wiem, to zrec inny.
Kogo to jest?
Dobra, dobra.
To jest jakiś pan Kakozykowski jeden, dwa, trzy.
Nie wiem.
Czemu ja jestem krzywy?
<laughs>
O nie, chodzisz jak Fireworks kiedyś na live'ie.
Chciałem się wypuścić chwilowo.
Może dlatego, bo dostałem padaczki.
Tak. Dobra, lecimy, szybko.
Dobra, o,
jeden, dwa,
O.
o, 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 szybko ratuj mnie.
jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
O, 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 o.
Ej, się...
Ua, ua.
Nie.
Dziękuję ci, że mnie uratowałeś. Zasłoniłeś zasłonkę, dziękuję. Ja niestety chyba umieram, ale nie wiem.
Daj, ratuj go!
O, o nie, zmieniłem się bardziej.
Ja.
O, lekarz! No lekarz, pomóż mi!
Mamy.
A,
Już się naprawiam.
napraw mnie, szybciej!
No. Czekaj, gdzie, gdzie tutaj jest ten?
Chodzi ci o takie leżenie i takie te?
Reanimowanie.
No już nie istnieje, usunięte.
A.
No bo ludzie robili...
A jaki?
Możecie się już się domyślić.
Wiem, ja jednak wiem, o co chodzi. O, o co chodzi.
O, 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 dziękuję ci. O, do widzenia.
O, chodź.
Ja do ciebie.
Nie, po prostu sobie idziemy. Dobra, Max. Chcę, chcę tak na sam koniec życia sobie podriftować autem.
Dwuset, dwusetny dziadek chce sobie podriftować auto.
<laughs>
Ej, dziadku, leć, lecimy samolocikiem.
Bo, e, e, ochroniarzu, bo na, to auto już jest popsute, też nie wytrzymuje lat. Tak jak, tak jak ta królowa Rosji umarła, to tak
Twoje, twoje, twoje,
No.
też auto się...
twoje,
Dobra, idziemy na Halibaby.
twoje wagi też nie wytrzymuje to auto.
No też, ale idziemy na Halibaby.
No bo jakieś cały czas Big Maci to
To nie moja wina, ale przy, przecież jestem silny.
silny jesz Big Maci. W końcu przecież aż będziesz jak planeta.
O!
A utopiliśmy się. Nie umiem pływać.
O, o, czekaj, o, wychodzę z tego. O, nie, ochroniarz, uratuję cię. Motorówka! O, lec.
Motorówka, motorówa.
Gdzie jest Max? Gdzie jest ochroniarz? Ochroniarz! O, skakuj. Dobra, płyniemy na wyspę, na Halibaby.
Baby.
Tu niestety pożegna nas życie.
Na hajbaby.
To już nas koniec, my to użyliśmy, nieważne.
Wziąłem.
Pięć minut temu wyruszyliśmy z szpitala. Chodź. Kto to?
Jakiś gościu łysy zwłaszcza.
Twoja mama.
Dziadku, przy... a czy panie, przyszykuj kałacha. Ej, on, co on ewoluuje? On tu przez miasto. O kurde! Max! Ochroniarz! Lecimy na niego! Tak!
A, duszę się, duszę się, a, dusi mnie.
O! Nie! Już sobie przesadziłeś.
Dusi mnie.
Cześć! O! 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 Nie teraz ze mną te numery. I wiesz co?
To.
O, pu! O, pu, pu, pu! Pu, pu. O.
Dziadku, nie.
Pomogę ci.
Elo, żegnaj, sayonara, victory. A, a, o, niestety. Ale ochroniarzu, mój czas dobiega końca. Oddaję ci koronę. O, o, on zmutował do swojej normalności. Ale ja już ci oddałem normalną koronę Chaina. Chcę tylko ci tyle powiedzieć, skarbie. Kiedyś wrócę po ciebie, co?
Dobra, widzowie, jest, y, to będzie koniec tego R P. Tutaj są wszyscy aktorzy, którzy wystąpili. Ale dobra, widzowie, kończymy. Em,
Nie chciał się skompromitować.
e, właśnie był Max jako Normality Maxolik. Po prostu jako ten więzień, jako właśnie ten ochroniarz. Był jeszcze Adrian jako dziecko i jako lekarz. On Adi cały czas ewoluował. No i Janek jako jedyny, y, przebrany za dziewczynę. I ja jako, jako ochroniarz, który stał się jakoś, no wiecie.
O! Mogę powiedzieć coś widzom?
Hmm.
Mogę powiedzieć coś widzom?
No.
Zapowiadamy osobną, zapowiadamy też osobną serię z Brookhaven Królowej Rosji. Znaczy, będą też postacie Choinki, Adiego i Maxa, ale to będą inne postacie niż z oryginalnego serialu. Okej?
Okej.
No.
Adi...
Żegnam was, grubaski!